Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Faryzeusze wyszli i odbyli naradę przeciw Jezusowi, w jaki sposób go zgładzić. Gdy się Jezus dowiedział o tym, oddalił się stamtąd. A wielu poszło za nim i uzdrowił ich wszystkich. Lecz zabronił im surowo, żeby go nie ujawniali. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Oto mój sługa, którego wybrałem, umiłowany mój, w którym moje serce ma upodobanie. Położę ducha mojego na nim, a on zapowie prawo narodom. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. W jego imieniu narody nadzieję pokładać będą. Oto słowo Pańskie. Tak, w dzisiejszej Ewangelii to się pojawiają dwa takie niepokojące słowa. Trochę nas te słowa niepokoją, mianowicie takie słowo sąd się pojawia, no i związane z tym słowem drugie takie, mianowicie prawo. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że pojawiają się takie dwa słowa, prawo i sąd. No i to właśnie takie są niepokojące słowa, bo w naszym rozumieniu prawo no to jest jakiś zestaw przepisów, zasad, które my musimy spełnić, a jak nie spełnimy, no to właśnie czeka nas to drugie słowo, czyli co? Czyli sąd właśnie. I my tego sądu się trochę boimy, bo szczerze mówiąc, każdy z nas ma gdzieś z tyłu głowy świadomość, że z nikim z nas nie jest tak wszystko idealnie, co w porządku. Nie? Każdy coś tam ma, gdzieś tam każdemu z nas noga się powinęła, coś każdemu z nas nie wyszło. Prawda? Każdy z nas wie, jaki sam jest i wie, że nie wszystko wychodzi nam dobrze i że, prawda, nie wszystkiego potrafimy dopilnować i że wiele rzeczy nam przecieka między palcami, gdzieś tam ucieka. Znamy swoje zaniedbania, różne takie rzeczy. No i właśnie kiedy my patrzymy na życie, na rzeczywistość właśnie w taki sposób, że trzeba się wykazać i trzeba udowodnić, prawda, Że jest wszystko w porządku, bo inaczej czeka nas sąd, rozliczenie, no to właśnie to budzi taki lęk, niepokój, właśnie, no i trochę taką rezygnację, bo się okazuje, że cokolwiek człowiek by nie robił, to zawsze gdzieś coś nie wyjdzie, gdzieś coś ucieknie, gdzieś coś umknie, coś nie zdążymy zrobić i tak dalej, prawda? I właśnie to jest problem z zrozumieniem tychże słów prawo i sąd. Tak rozumieli te słowa faryzeusze i to doprowadziło ich do tego, że spoza prawa, spoza zasad, spoza przepisów w ogóle nie widzieli człowieka. Dlaczego faryzeusze wyszli i odbyli naradę, żeby Jezusa zgładzić? Co Jezus zrobił takiego potwornego, że trzeba było się naradzać, jak go zgładzić, jak się go pozbyć z powierzchni ziemi? Otóż Jezus tuż przed chwilą uzdrowił człowieka, który miał uschłą rękę. Tak. Tuż przed chwilą Jezus wszedł do synagogi, no tak jakby tu wszedł do kościoła, no i wśród zebranych ludzi był ktoś z uschłą ręką. Jezus temu człowiekowi tą uschłą rękę uzdrowił. I to jest właśnie ta potworność, która sprawiła, że w oczach faryzeuszy no, trzeba się pozbyć Jezusa z powierzchni ziemi, trzeba wymyśleć sposób, jak się go pozbyć. Dlaczego to było takie potworne w oczach faryzeuszy? Dlatego, że Jezus zrobił to w szabat. Właśnie, w szabat. I nawet Jezus próbował im tłumaczyć. Mówił, słuchajcie, jak ktoś z was ma owcę i ta owca wpadnie ci w szabat w dół, to co, to nie pójdziesz, nie wyciągniesz tej owcy. To ile ważniejszy od owcy jest kto? Człowiek, nie? I właśnie to przyszedł pokazać Jezus. Im dłużej czytam Ewangelię, im dłużej się zajmuję Jezusem, tym bardziej właśnie to dostrzegam, że dla Jezusa w centrum naczelną wartością jest kto? Jest człowiek i dobro człowieka, nie? Człowiek i dobro człowieka. Jeśli chodzi o dobro człowieka, nie? Autentyczne dobro człowieka, to dla Jezusa nie istniały żadne granice, żadne tabu. Jezus był gotowy na wszystko. I rzeczywiście, jak czytamy Ewangelię, to Jezus przekroczył wszystkie granice, przekroczył wszystkie tabu, jakie Żydzi mieli. W ogóle się nie liczył z niczym, jeżeli chodziło o autentyczne dobro człowieka. Na przykład w czasach Jezusa nie wolno było się nawet zbliżać do trędowatych. Tam były takie przepisy, prawda, że trędowaty miał się trzymać w jakiejś tam odległości od zdrowych, jak wiał wiatr, to jeszcze dalej, bo to wiatr może przenieść te zarazki, prawda? Znaczy wtedy sobie nie zdawali sprawy, że istnieją jakieś zarazki. Jezus nie tylko, że tych odległości nie zachowywał, to jeszcze czytamy w Ewangelii, że co robił? Że w ogóle podchodził, dotykał tych trędowatych, przełamywał wszelkie bariery, prawda?
Dotykał tych trędowatych. Skutek był taki, że Jezusa uważano za trędowatego, no bo tak wtedy rozumiano, nie? Że jeżeli dotknąłeś trędowatego, no to nawet jeżeli nie masz objawów, no to dotyczą cię wszystkie zasady, tak jakbyś był trędowaty. Nie? I Ewangelie mówią, Jezus odtąd już nie mógł wejść do miasta, musiał się trzymać na pustkowiu, bo dotykał trędowatych. Prawda? Kiedy spotkał kondukt pogrzebowy, szła wdowa, prawda, kondukt pogrzebowy jedynego syna wdowy, prawda, to przekroczył kolejne tabu. Żydzi nie mogli mieć żadnego kontaktu z niczym, co dotyczy śmierci i zmarłego ciała. Nawet nie tylko zmarłego, nie? Bo zobaczcie, niedawno słyszeliśmy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Kapłan i Lewita nie chcieli nawet się zbliżyć do człowieka pobitego, poranionego, krwawiącego. I zrobili to zgodnie z przepisami żydowskimi, zgodnie z zasadami. Nie wolno było dotykać, prawda, tego, co ma związek z krwią, z chorobą, ze śmiercią właśnie. No, Jezus podszedł. Jeszcze Ewangelia mówi, ulitował się nad wdową. Podszedł, dotknął się dotknął się tego martwego ciała i przywrócił życie temu chłopakowi. Zobaczcie, że jeśli chodzi o dobro człowieka, to dla Jezusa nie istniały żadne granice, żadne tabu. Nie było nic takiego, czego Jezus nie był w stanie przekroczyć, jeśli chodzi o dobro człowieka. Zobaczcie, jeśli chodzi o dobro człowieka, to Jezus szarpnął się nawet na krzyż, na mękę i przekroczył nawet barierę śmierci, jeśli chodzi o dobro człowieka. Dla Niego to nie istniało, bo z punktu widzenia Boga naczelną wartością jest, kto jest człowiek. Ja jestem wartością, ty jesteś wartością. Natomiast zobaczcie, że świat próbuje nas utopić właśnie w takim rozumieniu, jak to pokazuje pierwsze czytanie, nie? Że człowiek się nie liczy. Liczy się to, co masz, to, co zrobiłeś, zysk, jaki przyniosłeś, to, co można zyskać na tobie. Nie? Że tu będziemy, prawda, ludzie to nieważne. Ważne są domy, pola, o, prawda, nie? Tutaj właśnie pierwsze czytanie to pokazuje, nie? Takich, co to leżą na swoich łożach i knują, nie? Knują. Jak tu, prawda, innych ludzi ograbić z ich majątku, bo człowiek się nie liczy, majątek się liczy, osiągnięcia się liczą, kariera się liczy, władza się liczy, prawda? Nie? To się wszystko liczy, człowiek się nie liczy. I widzicie, to jest bardzo wygodne wmówić ludziom, że ty sam w sobie nie masz żadnej wartości, że ty musisz dopiero się wykazać, żebyśmy my ci przyznali jakąś wartość, nie? My tu będziemy sędziami, nie? My będziemy oceniać twoje osiągnięcia i my ci przyznamy wartość albo tej wartości ci nie przyznamy, jak uznamy, że za mało osiągnąłeś. No obłęd, rozumiecie?
Świat w ogóle tonie w jakimś obłędzie, tak? I później my tego obłędu doświadczamy, że dzisiaj, prawda, świat jest z ciebie zadowolony, bo się przypodobałeś światu, a jutro nagle wszyscy cię odrzucają, bo coś tam się komuś odwidziało. Nie? To jest obłęd, nie? Natomiast zobaczcie, że jedyną stałość to doświadczamy właśnie w Jezusie, w Jego miłości. Właśnie to jest sąd, którego dokonuje Jezus. Nie? Że zobaczcie, co tu się święty Mateusz powoływał na takie proroctwo Izajasza, nie? Że nie zniechęci się, nie zniechęci się, nie? Aż zwycięsko sąd przeprowadzi. Jaki jest sąd Boga? Sąd Boga objawiony nam w Chrystusie. My za chwilę tego sądu doświadczymy. Za chwilę tego sądu doświadczymy. Jaki jest wyrok, który Bóg na nas wydaje nieustannie w Chrystusie? My przychodzimy na mszę świętą, zaczynamy mszę świętą od przyznania się do czego? Że żadne z nas ideały i nie mamy w życiu nie wiadomo jakich osiągnięć, nie bardzo mamy się czymś nie wiadomo jakim wykazać, właśnie bo to różnie z nami bywa, część rzeczy nam wyszła, część nie wyszła, prawda, z tego jesteśmy zadowoleni, z tego sami nie jesteśmy zadowoleni, prawda. Przyznajemy się na początku mszy świętej. I teraz w Jezusie dokonuje się odpowiedź na to, nie? Że właśnie tacy, jacy przyszliśmy dzisiaj, dla Boga jesteśmy warci tego, żeby nas spotykać, z nami być. I co więcej, Bóg przychodzi i pokazuje nam, że jest nami zachwycony. Że On nie patrzy, czy myśmy tu przynieśli jakieś zasługi, nie wiadomo jakie osiągnięcia, którymi możemy się wykazać, tylko patrzy na nas. Patrzy na to, że Ty jesteś. Patrzy na to, że Ty przyszedłeś. To dla Niego jest ważne. I żeby Cię przekonać o Twojej wartości, to Bóg daje się Tobie z tego ołtarza w darze. Jesteś wart daru z Boga. Jeżeli jesteś wart daru z Boga, to znaczy, że w oczach Boga masz taką samą wartość jak On. Taką samą wartość jak On. Niezależnie od wszystkiego, co zrobiłeś. Zobaczcie, co tu jest napisane. Trzciny zgniecionej nie złamie, trzciny nie dołamie, ani knota tlejącego nie dogasi. Że właśnie Jezus to pokazywał, że nawet ludzie uznawani za najsłabszych, najbiedniejszych, właśnie takich najbardziej zrujnowanych, najmniej wartych uwagi, to dla Niego ci ludzie byli w centrum uwagi. Dlaczego? Bo to jest człowiek, to jest wartość. To jest wartość. To ty jesteś wartością. Świat ma wartość tylko dlatego, że ty żyjesz na tym świecie. Biblia od początku pokazuje, że Bóg stwarza świat ze względu na człowieka.
Że świat istnieje ze względu na ciebie. Że Bóg stworzył świat po to, żebyś ty się pojawił. Jak widzisz świat wokół ciebie, to niech to do ciebie dotrze, że to wszystko istnieje tylko i wyłącznie ze względu na ciebie. Ty jesteś powodem, dla którego to wszystko istnieje. Tak to Biblia pokazuje. I to próbował nam przypomnieć Jezus, nieustannie przychodzi nam przypomnieć. Bo widzicie, jak się człowiekowi odbierze poczucie wartości, jak się człowiekowi wmówi, prawda, że wszystko jest wartością, tylko nie ty, i teraz ty musisz się wykazać, że ty jesteś dodatkiem do świata, takim dodatkiem, który nie wiadomo właściwie po co tutaj jest. I teraz musisz udowodnić, że ty jesteś tu przydatny. Nie? I teraz cały świat będzie oceniał, czy ty jesteś przydatny, czy nie. No to się robi z człowieka po prostu niewolnika, jak się uda człowiekowi takie coś wmówić. Dlatego zobaczcie, chrześcijaństwo zawsze wszystkim co przeszkadzało. I prawdziwi chrześcijanie zawsze wszystkim przeszkadzali. Bo prawdziwi chrześcijanie właśnie potrafili wyczytać z Jezusa tą swoją prawdziwą godność, prawdziwą wartość. Chrześcijaństwo właśnie miało tą cechę, prawdziwe chrześcijaństwo zawsze ma tą cechę, że budzi w człowieku świadomość godności, wartości, prawda? A to jest niewygodne wszystkim władcom tego świata. To jest niewygodne tym, którzy chcą tobą manewrować i tobą kontrolować. Przyjrzyjcie się sami, w jakim stylu życia topi nas ten świat. Że ty musisz się urobić po pachy, żyły wypruć, poświęcić wszystko, poświęcić relacje w rodzinie, poświęcić wolny czas, ty musisz być produktywny, ty musisz się wykazać, ty musisz wykonać wszystkie zadania, bo inaczej to jesteś niepotrzebny nikomu. No przyjrzyjcie się. I teraz to wystarczy się zastanowić, czy nam pasuje takie życie. Nie? Czy nam pasuje takie życie nieustannie na zaciśniętych kułakach, bo ja się muszę wykazać, bo jak się nie wykażę, to mnie spiszą na stratę. Nie? A tu przychodzi ktoś, kto daje poczucie, że ty jesteś wartością samą w sobie. Ty nie musisz wykazywać swojej wartości. Chodzi o to, żeś odkrył swoją wartość i się ucieszył tym, kim jesteś naprawdę. Tylko rzecz jest w tym, żebyśmy wreszcie Jezusowi uwierzyli, że to miłość mówi prawdę. Dlaczego? Bo to Bóg jest miłością, Bóg to wszystko wymyślił. To wszystko jest pomysł miłości. I to jest właśnie to słowo prawo. I Żydzi używali tego słowa prawo. Oni byli przekonani, Tak, że warto studiować prawo, czyli Torę, Tora, takie hebrajskie słowo Tora, prawo. I tak nazywali Żydzi pierwszych 5 ksiąg Starego Testamentu. Księgę Rodzaju, Wyjścia, Kapłańską, Licz i Powtórzonego Prawa. I oni wierzyli, że tam gdzieś w tych 5 księgach jest zapisane prawo, nie? Tylko co oni rozumieli pod pojęciem prawo, że jakaś fundamentalna zasada, która rządzi wszystkim na świecie. Nie? Fundamentalna zasada, na której cały świat, cała rzeczywistość, wszystko jest oparte. I że jeżeli wyczytamy, znajdziemy tą fundamentalną zasadę, to zrozumiemy wszystko. I oni rzeźbili, prawda, tą Torę w tej i we w te, orali, prawda, te pierwszych 5 ksiąg w tej i we w te, nie bardzo potrafili sobie poradzić, nie bardzo potrafili tą zasadę znaleźć, bo szukali takiego prawa w naszym rozumieniu tego słowa. Dopiero Jezus przyszedł i pokazał, że tym prawem, właśnie tą naczelną zasadą, którą kieruje się Bóg, kiedy wymyśla człowieka, kiedy wymyśla świat, kiedy to wszystko porządkuje, układa, tą naczelną zasadą to jest właśnie miłość. Nie? Miłość, którą Jezus przyszedł nam objawić. Nie? Że naczelnym prawem, naczelną zasadą to jest właśnie, abyście się miłowali, jak ja was, jak ja was, jak On nas, jak On nas. I że to jest naczelna zasada, którą kieruje się Bóg przy planowaniu, wymyślaniu i stwarzaniu wszystkiego. Tak, tylko że nam ciągle grozi co? Pokusa, że my wiemy lepiej. Nie? Że my wiemy lepiej. To jest bardzo ciekawe, nie? Że my ciągle uważamy, że wiemy lepiej od Boga. Nie? Tylko że to nasze wiemy lepiej, to zawsze nas topi właśnie w poczuciu bezwartościowości, nieprzydatności. Właśnie zawsze nas topi właśnie w takim życiu na zaciśniętych zębach, bo ja muszę zdobyć, ja się muszę wykazać, ja muszę udowodnić. A Bóg przychodzi w Chrystusie, żeby pokazać, nic nie musisz. Nic nie musisz, jest odwrotnie. Ty możesz, możesz, bo Tobie dałem cały świat. Tobie dałem życie. Ciebie uczyniłem człowiekiem. I Ty możesz, możesz chcieć, możesz decydować, możesz wybierać, możesz się cieszyć tym wszystkim, bo to wszystko jest dla Ciebie. Amen. Tak, cieszę się, że jesteście, bardzo Wam dziękuję. Dobrze Was widzieć od rana, od razu lepszy dzień. Właśnie, przyszliśmy tutaj tacy, jacy jesteśmy i doświadczyliśmy czego, że w oczach Boga jesteśmy mile widziani, że chce z nami się spotykać, chce do nas przyjść. Nikt z nas nie został odrzucony, nikt z nas nie okazał się niezdatny, żeby spotkać Jezusa. Nikogo z nas Jezus stąd nie wypędził, ale każdym z nas się uradował, bo to my jesteśmy wartością. To Ty jesteś wartością, to ja jestem wartością. I wszystko, co Bóg robi, to ze względu na Ciebie, ze względu na mnie.
Warto to wreszcie poczuć, zrozumieć, nie? Że wszystko, co istnieje, wszystko, co Bóg robi, wszystko, co się dzieje, to ze względu na ciebie. Bo to ty jesteś w centrum uwagi Boga. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Do Ciebie, Matko Szafarko, łask, pienia wciąż płyną.